Przechodząc do prezesa, wielu wyborców PiSu widzi w panu potencjalnego lidera i następcę Jarosława Kaczyńskiego. Czy pan prezes wybiera się na emeryturę?
Nie. By, by, I nawet jeśli by ktokolwiek go do tego namawiał, to jak będę namawiał z kolei pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, żeby zapomniał o emeryturze? Jest w, w doskonałej formie fizycznej, pełen entuzjazmu po zwycięstwie w wyborach prezydenckich. To są jego czwarte wybory prezydenckie wygrane. Ktoś powiedział nawet, chyba redaktor Mazurek, że nie wygrał tylko w tych, których sam startował. W bardzo, zresztą bardzo trudnym czasie w dwa tysiące dziesiątym roku. Więc to jest geniusz, jeśli chodzi o dobór kandydatów i członków sztabu wyborczego w tych trudnych, a dzisiaj to, to były arcytrudne warunki do tego, żeby wygrać, a jednak wygraliśmy. W związku z tym jego osoba jest gwarantem jedności naszego obozu politycznego, a jedność obozu nasze, naszego politycznego jest z kolei wielką szansą, bo przecież nie gwarancją, ale wielką szansą i jedyną szansą na przejęcie władzy przez obóz centroprawicowy, być może jeszcze w tej kadencji. Krótko mówiąc, Jarosławie Kaczyński, prezesie nasz, rządź nam dalej.